Za główną rolę Złotą Malinę, nagrodę przyznawaną najgorszym filmom w historii. Cóż no, nie było to dzieło najwyższych lotów, ale i tak miło, że kobieta w końcu mogła wyjść z roli zabawki w ręku bohatera, który musi ją chronić i wybawiać z wszelkich opresji, bo przecież ona, biedna, na pewno nie da sobie rady. A że w lateksie i z pejczem, no cóż, nie od razu Rzym zbudowano. Upływ czasu, poza dekonstrukcją osobowości samych superbohaterów, przyniósł także narodziny nowego ich rodzaju – antybohaterów.
You should be taking a dirt nap after that ragdoll today.
Przykładem może być Johnny Blaze, znany jako Ghost Rider. Ten motocyklista-kaskader za cenę życia swojego umierającego ojca zawiera pakt z samym diabłem.
I got lucky. Luck don't cover it, J B. You got an angel looking after you.
Po kilku latach Mefistofeles upomina się o swoje.
The story goes he made a deal to save someone he loved. He would be normal during the day, but at night, in the presence of evil, the rider takes over.
I'm the only one who can walk in both worlds. I'm Ghost Rider. Let's ride.
I my, Polacy, swojego superbohatera mamy. Mowa o Asie, głównym bohaterze Hydrozagadki. Zrodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w czasach P R L u i jest równie jak te czasy absurdalny. As pomaga profesorowi Milczkowi rozwiązać zagadkę tajemniczego znikania wody z warszawskich kranów podczas największych upałów. Superbohater wpada na trop winowajcy, którym okazuje się być Maharadża Kaburu. Zamierza on odparować całą warszawską wodę, a powstałe w ten sposób chmury przetransportować nad Kabur. Z krainy superbohaterów przenieśmy się do świata nowości i premier filmowych. Niedawno na ekrany polskich kin wszedł thriller Przebudzenie. Jest to historia młodego miliardera Claya, który oprócz grubego portfela i pięknej kobiety u boku ma również słabe serce, które wymaga przeszczepu. Na stole operacyjnym okazuje się, że dawka znieczulenia została niewłaściwie dobrana do wagi Claya. Jest on sparaliżowany, jednak słyszy wszystko, co dzieje się na sali operacyjnej. Słyszy, że jego los został przesądzony jeszcze przed operacją.
Come on in. Get acquainted. Let out. When I open up your chest, it is a very real possibility that you will die right here on this table. You get your house in order just in case.
As soon as you get out, I'll be right here.
Go ahead and count back from ten for me, will you?
Ten, nine, eight, seven.
Is it good to go?
Sleeping like a baby.
What? Am I supposed to be asleep Right now?
okay. Everyone ready to get started here?
I can still hear you.
Ready as I'll ever be.
Wait, some, something's wrong. Am I supposed to be able to still hear you?
What's the matter?
I don't know if I can do this.
Do not get paranoid. Just inject the heart. In an hour, he'll be dead and we'll be rich.
Wait, wait, wait. What?
No one knows. He'll be toes up on the slab downstairs.
Oh my God. They're trying to kill me. This is happening. This is just my imagination, that's all.
What the hell's going on in here?
Everything's fine. You shouldn't be in here.
Don't trust him. He's lying to you.
I'm not risking your life on some second-rate doctor.
He's my friend, Mother. I trust him.
Scalpel? I am so sorry.
You're not gonna die.
How are we doing?
He's looking good.
Okay, open him up nice and wide.
No, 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 no!
Na fanów zespołu ABBA i, jak twierdzą niektórzy, jego ponadczasowych piosenek czeka prawdziwa gratka. Mowa o musicalu Mamma Mia. Główną jego bohaterką jest Sara, wychowana przez samotną matkę. W tej roli Meryl Streep. Sara nie zna swojego ojca, jednak jako przyszła panna młoda chciałaby, żeby zaprowadził ją do ołtarza. Decyduje się zatem odnaleźć trzech mężczyzn, którzy potencjalnie mogliby być jej ojcami, i zaprasza na swój ślub.
Oh my God.
Every wedding
Which one did you invite?
has a few surprises.
You always knew how to make an entrance.
There were three guys around at the same time. <laughs> You shady lady.
The last time I saw your mother, she said she never wanted to see me again.
So who is your dad? I don't know.
It's very Greek.
This July,
Somebody up there has got it in for me. I bet it's my mother.
Take a trip down the aisle.
Is your father here?
You tell me.
You'll never forget.
Sophie! I am
your father.
What? Wow.
Typical. You wait twenty years for a dad and then three come along at once.
Universal Pictures presents.
I've got three dads coming to my wedding, and I have to tell two of them they're surplus. Only which two?
Are you getting any?
What do you mean?